Dzień dobry, jestem Krystian, a to odcinek ze Skywarsów. I dzisiaj jest ze mną Janek.
Hej, dzień dobry.
Jakby ktoś nie wiedział, jak się gra w Skywarsy, już pan Jan Batman 1231 śpieszy z pomocą.
Skywars to jest takie coś, że jest ileś tam wysp. Masz skrzynię, a w skrzyni są początkowe itemy. Budujesz się do przeciwników i ich pokonujesz. Jeśli pokonasz wszystkich swoich przeciwników, wygrywasz.
Na tym polegają Star Warsy, jakby ktoś nie wiedział. Skywarsy.
Jakie Star Warsy?
Skywarsy. Dobra, gdzie się zaczyna grę?
Musisz poczekać chwilę. Kurde, nie mam kasy. A, no i żeby się do kogoś budować, trzeba mieć albo kupione bloki, albo trzeba się budować <coughs> z...
Spaczek.
No, albo trzeba wykopać ziemię i trzeba się budować. Albo czekać aż ktoś się wybuduje. A, no i za zwycięstwo dostajesz 100 monet. Trochę długo tłumaczę tę grę, więc powinno być... O kurde, ale
Więc już, jak ktoś nie wiedział, to to są zasady Skywarsów, a my zaczynamy za sekundę. Dzień dokładnie.
Skywarsów, a nie Skybursów.
Startowanie roku. Sylwester jest nie dziś. No wreszcie nie tepnęło. O.
A nie, bloki się już ma.
Są to inne Skywarsy niż ja grałem kiedyś. Chyba chłop już do mnie wszedł. Au. Ała. Ty, bo chłop już mnie pokonuje. Ty, no bo ja sam spadłem, no.
To jest taka wersja bez skrzynek jednak.
Wiesz co? Nie wytrzymię, nie?
Co, zabił cię?
Jakiś chłop w ogóle plus 20 tysięcy życia, bo strzelałem do niego, atakowałem go, on nawet jednego zdrowia praktycznie nie stracił. Po prostu mnie goni po dwóch wysepkach, niszczy za sobą wszystko i go ja jeszcze muszę patrzeć na niego, co on robi, bo zaraz mnie panie już po prostu aż spadłem z tego, nie? Nie wnikam, że miałem dwa serca. Da się jakoś spektratorować.
Da się chyba. No nie spadł! Padaka.
No padaka.
A może nie, zagramy w inne Skywarsy.
Ty, bo ten... Ty, dobra, ja wiem już czemu.
Dobra,
Ja już wiem, czemu on tracił 0 życia na sekundę, bo on se kupił Game Pass, diamentową zbroję.
no, ale ja znam jeszcze inne Skywarsy, to poczekaj chwilę. Widzowie będą widzieli, kurde,
Dwa typy Skywarsów.
jak my szukamy jakichś gier.
Jak komuś się nie chce czekać, to niech se przewinie po prostu.
Ale to są takie Skywarsy do tryhardowania, trzeba się tak skupić. Kurde, ja jak grałem, bo ostatnio grałem, kiedy ty byłeś w Czechach, nie? To wiesz co?
Byłem w Czechach.
No, grałem. Kiedy umarłem, nie, to tak się wściekłem. Później sprawdziłem tętno na zegarku. Było tak wysokie, normalnie, a nawet mi nie pokazało tego stresu. Tak wysoka skala.
O Jezu.
No kurde, to ta gra w GTA.
Dobra, to już ten?
Co?
Już mogę?
Ale dołączyć?
No, do ciebie.
No tak.
A, dobra.
Skywars.
Przypadkiem nie są te same?
<coughs> Jestem. Jest skrzynia.
A nie, dobra, to są inne chyba. Dobra, to są inne.
Miecz, kilof.
No, graj.
O kurde.
Solo czy...
Ale po prostu, no, solo.
Dobra.
To jest kursorem, nie mogę ruszać. Tu.
Jakby ten odcinek powstał z wyniku tego, że w poprzednim odcinku powiedziałem, że zaraz być może pojawi się nowy. Bo tamten był tak krótki, że ja sobie powiedziałem, nie może być taki krótki odcinek, więc zrobiłem sobie drugi. O, i to jest ta wersja, w którą ja kiedyś grałem.
No, to one są według mnie lepsze trochę.
No, one są zdecydowanie lepsze, bo
Ale tamte nie są bardziej klasyczne, co nie?
tam są bardziej takie klasyczne.
O Jezu, ja tu w ogóle kamerą nie mam.
Czemu ja nie mogę się zatrzymać? Matko boska. Ale te są takie dla początkujących.
O kurde! W skrzyni mi się trafił cały set.
Co? Jest taka możliwość w ogóle?
No, cały set mi się trafił.
<laughs> Śnieżką cię, chłopie, trafi. <laughs> Chłop, powiem ci tyle, nie?
Zrobiłeś?
Ktoś chciał mnie zabić. Tylko że ja byłem na czymś, gdzie trzeba było skoczyć. Tylko on nie skoczył i sam zleciał, nie? A ja go śnieżką walnąłem. Tylko teraz to mi się jakoś klawiatura zbugowała i z niewiadomych powodów nie mogłem nic zrobić.
Skrzynka. O, kolejne bloki.
Jakby po prostu klawiatura mi w kółko wciskała W, przez to spadłem. Nie wiem czemu. Ale trudno się mówi.
O kurde, mam lepszego seta. Łuk i strzały.
A mi szuka gry.
Buduję się na wyspę. I wiem jedno, że mi się kończą bloki, więc...
Więc jest źle.
O, kolejna śnieżka. A w tej lepszej skrzyni?
Ja dostałem śnieżkę, choć przez chwilę myślałem, że to jakiś diament.
Kolejne itemy.
I rzuciłem chłopu.
Kolejne drewno, dobra.
Mam nadzieję, że na spawnie dostanę jakiś armor. Dobra, armor jest. Nawet Ty, bo ja już na samym starcie mam cały armor. Podobnie do ciebie, a w drugiej skrzynce podwójny miecz.
O, lepszy hełm i lepszy miecz.
Okej. Ktoś to wszystko wyczyścił.
Jeszcze lepszy miecz. Jeszcze lepszy.
Ja sprawdzę, czy ktoś przypadkiem w domu.
Dobra, ja mam diamentowy miecz już.
Już masz diament.
No, znalazłem w skrzyni.
Aha. W ogóle ja to taki typowy chłop, co nie wie, jak się gra. Stoi se w rogu. Stoi se w rogu, nikt go nie chce w ogóle.
Diamentowy kilof.
O, lepsza zbroja, lepszy miecz. Dobre.
Dobra, mam tyle itemków już.
Bardzo dobre.
Kurde, to były takie rubinowe skrzynie jeszcze lepsze.
Co?
O, kolejne, o, teleportery.
Ktoś mnie rzucił czymś. Nawet nie wiem, co to było.
O, kolejne bloki. Super. Ty, a ja tu w ogóle ludzi nie widzę.
Ty, w ogóle wiesz, że ktoś był taki mądry, że zostawił skrzynkę na samym starcie. Prawda? Oczywiście, że nie dostanę tu nic lepszego, ale wyczyszczę.
Ej, ale ja tu nikogo nie widzę. Ała! Bije się z kimś, bije.
Wszedł do środka i... Ty, bo u mnie zostały raptem... U mnie zostały raptem 4 osoby, nie? I ja mogłem wygrać grę, ale byłem taki mądry, słuchaj. O Jezu, jaki ja byłem mądry. Trzy osoby mi zostały, w tym ja, a ja spadłem jako ostatni...
Aj! Ale byłem jako drugi, byłem jako drugi.
A ja byłem jako czwarty, ty, bo spadłem jak ten ostatni głupek.
Ja pierdzielę. Smuteczek.
Ostatnie 4 osoby to ja spadłem jak ten ostatni.
Ej, wywaliło mi.
O Jezu.
Wywaliło mi internet.
O Jezus Maria. Ale nie no, te są zdecydowanie lepsze. Bo tamte są...
Ale kurde, miałem takie PvP z gościem. Normalnie wziąłem łuk, normalnie do niego celowałem, nie?
No.
Dwa razy go trafiłem, później mnie obszedł od tyłu. W ogóle, zaczęło się to tak. On mi rzucił bombę, ja odskoczyłem. Od razu wziąłem łuk, zacząłem do niego strzelać. Później do mnie podszedł, ja wziąłem miecz i była bitwa na miecze. I on mnie zrzucił.
Ja teraz w swojej obecnej turze mam już na samym starcie całego seta.
Chyba zawsze tak jest, bo to masz hełm, klatę, spodnie i od razu buty też razem z spodniami.
Mhm. A ja kogoś widzę, bo tam widzę śmieszki. Oczywiście nie muszę mówić, że nie trafiłem ani jedną, ani drugą.
Ej, a jakbyśmy zagrali teraz w Bed Warsy, a nie Skywarsy?
O Jezu, w Bed Wars to nawet mi nie mów.
Dlaczego?
W Bed Warsach to przecież są tacy tryharderzy, że o Jezu. A już biorąc...
Chyba nie wiedziałeś o tym, że ja należę do takiego grona
Ale chłopie, ja nawet
tryharderów.
nie umiem grać tak naprawdę w Bed Warsy. I ja nawet w Skywarsy nie umiem grać, nie?
A poza tym Skywars też...
I ja nawet w Skywarsy nie umiem grać, bo sobie podłożyłem klocek, żeby skoczyć i nie skoczyłem.
Chyba zrobię to, co w ostatnim odcinku, czyli powiem, dobra, ten był... Czyli powiem, dobra, ten był krótki, to robię kolejny.
Nie, ale nie musisz.
Co?
Nie musisz, bo nie zmieniaj odcinka. Chyba że już jest drugi.
No nie, no przecież zrobiliśmy tamten z War Tycoona i teraz robimy ten.
No właśnie. Ty! Skywarsy mi dołączyło.
Dobra, ale może i tak zrobimy kolejny odcinek.
Dobra, dawaj.
Dobra, to ja robię ostatnią rundę i witamy w kolejnej grze. W kolejnym odcinku.
Którą jest Bed Wars. Jak będziesz umierał,
Myślę, że nie będę.
będziemy razem w grupie. Będziemy się dobierać do koloru.
Nie, to naprawdę chyba zawsze tak jest, że bez pełnego seta w tych Skywarsach. Matko Boska, to najdłużej
Nie, jak ja kiedyś grałem, to mi się trafiła tylko klata.
O Jezu, tutaj nikt nie był. A ja się już na pierwszą wysepkę dokopałem tak szybko, że tu nikogo nie ma.
Create party.
I już nawet łuk O Jezu. A mówiłem, że nikogo nie ma.
Dobra, kiedy ty sam skończysz, to czekam i cię dołączę.
Rozbieraj całą zawartość. Dobra, chłop mnie zostawił, chyba... O Jezu, chłopie! Dobra, wy się tu bijcie, a ja sobie tu czekam. Ja sobie skrzynię pootwieram w tym czasie, jak wy się tam bijecie.
A kiedyś grałem w Bedwarsy.
Chyba dobrze mi idzie.
Wiesz o tym? Mojego kuzyna na komputerze tak tryhardowałem w prawdziwe Bedwarsy.
No, ale w Minecrafcie, nie?
No a w Minecrafcie według mnie to jest trudniej.
No w Minecrafcie tak. W Minecrafcie to...
Jest trudniej, a ja jestem bardziej przyzwyczajony do Minecrafta.
Ale w Minecrafcie to też grają ludzie, którzy całe życie się poświęcają na grę.
W Minecrafta grają albo małe dzidziusie, albo stare chłopy.
W Bed Warsy. O Jezus Maria! A ja to jestem taki mądry, że sobie znowu zleciałem sam z siebie, po prostu wyleciałem se z rozgrywki, nie?
<coughs> Dobra, to dawaj dołącz.
W tych Skywarsach, ja w tych Skywarsach umierałem tylko od tego, że sam spadam.
W ogóle wiedziałeś, że w Bedwarsach jesteś kwadratowym gościem?
Dobra, a więc moi drodzy, kończymy.
Ej, to są tyle różne te, mogą być klasyczne Bedwarsy, Lucky Block, Minigame Mountain, Bedwars 30v30.
Panie Janku, ja tylko się tak powiem, już się możesz pożegnać, bo to już kończymy ten odcinek.
Bye bye!
Tylko nie tak głośno, ale dobra, pa.